Jest poniedziałek, 8 kwietnia, tu Business Update, poranny przegląd biznesowych informacji.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
W piątek WIG20 wzrósł jedynie o 0,1%, zaś szeroki rynek spadł o 0,3%. Najmocniej wśród blue chipów zyskiwały banki, kolejno Alior, PKO i mBank. WIG banki wzrósł o prawie 1%. Na szerokim rynku uwagę zwracał spadek CCC o prawie 7%. To po przedstawieniu wyników za 2023 rok. W piątek nieco umocnił się złoty. Dolar potaniał do 3,94 zł, a za euro trzeba było zapłacić 4,27 zł. Cena ropy utrzymuje się na poziomie 87 dolarów za baryłkę WTI i 91 dolarów za baryłkę Brent.
Gospodarka i makroekonomia.
Rośnie znaczenie portu gdańskiego w regionie. W ciągu ostatnich 4 lat przeładunki w porcie wzrosły o 70%, osiągając 81 milionów ton w 2023 roku, opisuje portal Business Insider. To awansowało port na 7. miejsce w rankingu największych portów w Unii, wyprzedzając takie porty jak Amsterdam, Marsylia czy Walencja. W 2020 roku Gdańsk zajmował dopiero 17. miejsce. Wstępny wynik audytu finansowego wskazuje, że Lasy Państwowe niegospodarnie wydały prawie 100 milionów złotych w latach 2015-2023, finansując m.in. czeki dla lokalnych organizacji i organizację imprez z udziałem polityków. Nadleśnictwo w Rybniku wydało na przykład ponad 1 milion złotych na imprezy z posłem Wosiem, a poseł Matecki pracował jednocześnie na dwóch stanowiskach, opisuje portal Polskiego Radia. Rząd planuje wsparcie finansowe firm zatrudniających emerytów. Ma wynosić do 50% minimalnego wynagrodzenia i być wypłacane przez 24 miesiące. Borys Budka, szef Ministerstwa Aktywów Państwowych, przekazał, że PKN Orlen miał w trakcie kampanii wyborczej zlecić inwigilację Bartłomieja Sienkiewicza, aktualnego ministra kultury, jednej z amerykańskich firm. Dowodem na to mają być faktury na odpowiednio 70 tysięcy dolarów i 41 tysięcy dolarów. Takie informacje podaje portal Onet. Stopa bezrobocia rejestrowego w marcu wyniosła 5,3%. Niemiecki dziennik Die Welt opisuje powstanie Centralnego Portu Komunikacyjnego w Polsce jako zagrożenie dla niemieckiego przemysłu lotniczego, który już boryka się z wysokimi podatkami ekologicznymi. CPK jako duży port lotniczy w Europie Środkowo-Wschodniej może zmienić trasy podróżnych z Unii, którzy zamiast przesiadać się na zachodnich lotniskach, wybiorą CPK. Dodatkowo niemiecki sektor lotniczy ma problemy z rozbudową siatki połączeń z powodu najwyższych opłat w Europie. Bałtycki gazociąg Baltic Connector, który został uszkodzony przez chiński statek New New Polar Bear w październiku zeszłego roku, jest już naprawiony. Statek mógł też uszkodzić podwodne kable komunikacyjne. Gazociąg ma długość 77 km pod powierzchnią morza i umożliwia przesył ponad 2,5 miliarda metrów sześciennych gazu rocznie pomiędzy Finlandią a Estonią.
Sektor prywatny strefy euro powrócił w ubiegłym miesiącu do wzrostu, przy czym Niemcy i Francja pozostały w tyle, analizuje Wall Street Journal. Ceny domów w Europie spadają po raz pierwszy od dekady, to analizuje z kolei Financial Times.
Informacje biznesowe.
Frisco, należąca do grupy Eurocash, planuje wdrożyć dwa projekty z wykorzystaniem AI we współpracy z Microsoftem. Narzędzie do automatycznego badania klientów i chatbota. W ramach inwestycji technologicznych Frisco otworzyło nowe centrum dystrybucyjne w Marysinie, które zwiększyło powierzchnię magazynową o 13,5 tysiąca metrów kwadratowych oraz umożliwi obsługę dodatkowego miliona zamówień dla aglomeracji warszawskiej. Wybór oferty Budimexu za ponad 11 miliardów czeskich koron, to jest blisko 2 miliardy złotych, na budowę czeskiego odcinka drogi D11 został unieważniony. Spółka rozważa skorzystanie ze środków ochrony prawnej. Bricomarché otworzyło 11 sklepów w pierwszym kwartale tego roku. W sumie w Polsce ma ponad 200 placówek. Automatyczne bezobsługowe sklepy Amazona Wejdź, Weź i Wyjdź polegają na outsourcingu 1000 pracowników w Indiach, którzy oglądają rejestr z kamer i sprawdzają, czy rozliczenie koszyka było prawidłowe, opisuje Bloomberg.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Grupa Play nabyła 100% udziałów spółki Mikonet, posiadającej około 640 km sieci światłowodowej. Mikonet, oferujący swoje usługi pod firmą Multimetro, posiada sieci światłowodowe, w których zasięgu jest 42 tysiące gospodarstw domowych w 28 miejscowościach i wsiach na terenie województwa śląskiego. Dzięki transakcji Play umocni swoją pozycję właśnie na Śląsku. Grupa Żywiec podpisała z brytyjską Myco Feast warunkową umowę sprzedaży browaru Leżajsk. Brytyjska firma specjalizuje się w produkcji m.in. protein i lipidów na potrzeby produkcji żywności za pomocą procesu fermentacji. W lutym 2023 Grupa Żywiec ogłosiła zamiar reorganizacji produkcji w Polsce i zapowiedziała, że planuje skoncentrować się na produkcji jedynie w czterech browarach, właśnie w Żywcu, Elblągu, Warce i Namysłowie. Ukraińska firma Trzy Niedźwiedzie kupiła Nordis, polskiego producenta lodów i mrożonek. We wrześniu 2023 Nordis zmieniła zarząd, a nowym prezesem został Dmytro Uszmajew, właściciel firmy Trzy Niedźwiedzie. Spółka jest w gronie kilku największych producentów lodów i mrożonek w Ukrainie. Prezes PGE Dariusz Marzec poinformował, że spółka pracuje nad akwizycjami w obszarze OZE, głównie projekty wiatrowe i fotowoltaiczne. Dodatkowo prezes PGE poinformował, że spółka będzie współpracować z rządem przy wypracowaniu rozwiązania w sprawie wydzielenia aktywów węglowych. Grupa ma zaproponować rozwiązania dotyczące wydzielenia tych aktywów. Właściciel marki Gucci, firma Kering, kupiła od Blackstone za 1 miliard i 400 milionów dolarów nieruchomość przy głównej ulicy Mediolanu. To największa transakcja na rynku nieruchomości w Europie od 2 lat.
Euroleague, najwyższa europejska liga koszykówki mężczyzn, rozważa pozyskanie kapitału poprzez sprzedaż mniejszościowego pakietu udziałów, donosi Bloomberg. McDonalds zgodził się nabyć 225 restauracji w Izraelu od operatora Ailonai, który zarządzał restauracjami od 30 lat. Konsumenci w krajach arabskich i muzułmańskich tymczasem zbojkotowali markę, bo postrzegają ją jako wspierającą Izrael, czemu firma z siedzibą w USA zaprzecza.
Prawo i podatki.
Ministerstwo Rozwoju opublikowało projekt ustawy deregulacyjnej, której celem jest uproszczenie prowadzenia działalności gospodarczej. Ustawa ma zakładać zwiększenie roli mediacji w sądach oraz zmniejszenie biurokratyzacji. Ponadto zmianie ma ulec obszar, na którym budować można elektrownie wiatrowe. Aktualnie odległość od zabudowań ma wynosić co najmniej 700 metrów, zaś projekt ustawy zakłada odległość 1 ha. Prokuratura poszukuje Wojciecha B., byłego prezesa AQT Water, podejrzanego o manipulację kursem akcji spółki, oszustwa oraz rozbój. Miał on wraz z żoną zarobić ponad 22 miliony złotych w wyniku sprzedaży większościowego pakietu akcji, donosi Puls Biznesu. 20-letni przedsiębiorca ma zapłacić 100 tysięcy złotych z powodu nieuwzględnienia jego wyboru formy opodatkowania przez formularz znajdujący się na stronie internetowej CIDG. Tę historię opisuje Rzeczpospolita i jak donosi, incydent miał być spowodowany błędem w systemie przy przetwarzaniu danych. Podobny problem ma jednak dotyczyć większej liczby osób, a sprawą zainteresował się już Rzecznik Praw Obywatelskich. I to tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszej prasówce, można się na nią zapisać na businessupdate.pl. Dobrego dnia, do usłyszenia.